Hejo, ja jestem Deniu, a to wszystko, co musicie wiedzieć o nadchodzącej wersji 2.3 w Zenless Zone Zero. Nowe postacie. Lucia jest S-Rank Ether Support. Zwiększa ona HP oraz Sheer Force sojuszników w oparciu o swoje HP. Co więcej, jej ult przywoływa Ethereala, którym będzie mogła sterować, a po czasie przemieni się w pole leczące nasze postacie. Yidhari będzie S-Rank Ice Rapture. Zadaje ona więcej obrażeń, im mniej ma HP. Część z jej ataków wysysa jej zdrowie, gdy inne ją leczą. Co więcej, ma ona ładowany atak, podczas ładowania którego jej macki będą blokować nadchodzące ataki. Wreszcie Monato, czyli A-Rank Fire Rapture. Będzie on miał swój miernik pod HP, który pozwoli mu na wzmocnienie jego ataków podstawowych. Jego wzmocnione ataki będą wysysać mu HP. Silver Soldier Anby także otrzyma wzmocnienia. Banery. W pierwszej połowie mamy Lucię oraz Rerun Vivian, a w drugiej Yidhari i Yufufu. Skiny. Monato dostaje skina, którego otrzymamy za darmo po ukończeniu głównej fabuły dodanej w tej wersji. A skin Vivian otrzymamy za darmo, jeśli zrobimy 180 limitowanych przywołań w trakcie wersji 2.3 oraz 2.4. Questy. Mamy nowy chapter Main Story, w którym wraz ze Spookshak udamy się do Lemnian Hollow, by odkryć wiele tajemnic. Dostaniemy także Story Quest Lucy. Eventy. Dostajemy event z walką turową, podobną do gier z serii Fire Emblem. W owym evencie będziemy grać potworami i otrzymamy z niego Monato za darmo. Także będzie event z walkami, które będziemy mogli sobie wybrać i różnymi zakończeniami w zależności od naszych wyborów. Będzie także event ze zrobieniem zdjęć i event, w którym będziemy przeprowadzać wywiady z postaciami. No i oczywiście te same eventy, które powracają w każdej wersji, czyli te z podwójnymi dropami, eksploracją i tak dalej. Zmiany Quality of Life. Dodają interfejs, który w przejrzysty sposób pokaże nam, ile potrzebujemy jakich materiałów do wzmacniania postaci oraz lepsze sortowanie dysków i podświetlanie się statystyk preferowanych przez postać. Zostały także zateasowane nadchodzące postacie.
Ye Shunguang of Yunkui Summit, will you take upon yourself the honor and the heavy duty of the
I to wszystko, jeśli chodzi o następną wersję. I dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, trzymajcie się i cześć!